Program Lekkoatletyka dla każdego powstał w 2014 roku, a jego celem jest popularyzacja lekkiej atletyki jako sportu pierwszego kontaktu wśród dzieci i młodzieży. 29 maja na stadionie Słubickiego Ośrodka Sportu i Rekreacji odbyły się wojewódzkie zawody LDK w kategoriach wiekowych U10, U12 i U14.
Obiekty Słubickiego Ośrodka Sportu w tym okresie letnim naprawdę żyją. Jest to dowód dzisiaj, gdzie spotykają się najmłodsi zawodnicy całego województwa lubuskiego w trzech kategoriach wiekowych U10, U12, U14, rywalizując w mistrzostwach województwa LDK. Co to jest w ogóle LDK? LDK to jest taki program, który kreuje Ministerstwo Sportu i Turystyki. Lekka atletyka dla każdego. Skierowana jest dla małych dzieci, po to, żeby wspólnie razem mogli rywalizować i po to, żeby się wspólnie razem cieszyć z tej aktywności ruchowej. Być może za jakiś czas wyrosną z tego zawodnicy rangi starszej, U18, U20, a może i przyszli nasi olimpijczycy. Jak wspomniałem, na nasze obiekty dzisiaj startuje prawie 350 dzieci, nie chciałem powiedzieć zawodników, ale dzieci. Przy pięknej, słonecznej pogodzie myślę, że to będzie dla nich fantastyczny dzień, który będzie przynosił wrażenia i przynosił sukcesy, bo najlepsi z nich pojadą na finał krajowy. Także jest to też o co walczyć i po to akuratnie ten obiekt służy, żeby służył dla po prostu lubuskiej lekkiej atletyki, a szczególnie dla nas jako dla społeczności lokalnej gminy Słubice.
Konkurencja, w jakiej startujecie?
60.
Na 60. Jakie są założenia w ogóle? Wygranie, jak?
Pokonanie siebie.
Pokonanie siebie, no świetna sprawa. No dobra, dobra. A jakaś tam strategia na ten bieg, taktyka przyjęta jest, coś zaplanowane?
Nie wiem, no raczej nie.
Po prostu bieg?
Tak.
Jak najszybciej?
Tak.
Ale w główkach macie, że wygracie?
Nie.
Co?
Nie. Tak.
Nie?
Nie.
W jakich konkurencjach startujecie?
60 metrów.
Ale już macie za sobą, czy szykujecie się dopiero?
Szykujemy. Szykujemy.
No i jak jakieś tam pudło będzie, w planie jest?
Nie wiem. Jeszcze nie wiemy.
Co?
Nie wiemy.
No nie wiecie, no ale takie nastawienie, że żeby wygrać.
Tak. Tak. Żeby wygrać.
Ten program właśnie jest do tego, o czym Pan właśnie wspomina, do wyciągania z tych najmniejszych dzieci właśnie talentów. Kilka takich talentów urodziło się już z programu Lekkoatletyka dla każdego. To jest pani Kornelia Lesiewicz, od nas z województwa lubuskiego, gorzowianka. I ten program właśnie do tego służy. Jest u nas w województwie od 2014 roku. Zrzesza ponad 500, koło 600 dzieci. Pracuje w nim 59 trenerów finansowanych ze środków ministerstwa, ze środków marszałka. Pracujemy z dziećmi w różnych kategoriach wiekowych, począwszy od tych najmłodszych w klasach pierwszych, drugich i trzecich, później są klasy czwarte i ósme i później jest sport ukierunkowany, czyli takie grupy już ukierunkowane, do takiego kierunkujemy do poszczególnych dyscyplin sportowych.
Wszystko dobrze.
W ogóle jakiś plan na mecie, który przybiegniesz, jak sądzisz? Pierwszy?
Tak.
No dobrze, dobrze. A jakieś tam założenia taktyczne, trenowałeś coś wcześniej?
Nie.
Od razu z marszu idziesz.
Tak. Przygotowany? Trochę taki stresik.
Stresik troszkę, ale to dobrze. Stresik daje jeszcze więcej takiego pędu, prawda? Założenie jakie? Na mecie, który będziesz, jak sądzisz?
Myślę, że drugi, trzeci.
A jak pierwszy?
Jak pierwszy, no to będą emocje.
Myślę, że będzie wszystko dobrze.
Taki plan na mecie, który wbiegniesz, jak sądzisz?
Myślę, że będę pierwszy, drugi albo trzeci.
Najgorzej trzeci tylko, tak?
Tak.
Dobra. A powiedz mi, jakieś przygotowania robiłeś, ćwiczyłeś wcześniej?
Tak.
Wszystkim startującym gratulujemy ogromnej ambicji, determinacji i woli walki bez względu na zajęte w rywalizacji miejsce, wierząc, że w przyszłości niektórych z nich zobaczymy w szrankach seniorskich, na wojewódzkich, ogólnopolskich, a może i światowych sportowych arenach.